No to może, może spowolnimy ich. To przynajmniej zaczniemy kolejną turę na pewno. Uciekamy. Schowaj się dalej. Ty też uciekaj, póki masz wszystkie jednostki swoje. I na przykład ciebie walniemy. Balista nie pokonała go. Tylko żeby teraz mi się na balistę nie rzucili. Okej. No nie, na balistę się rzucili. Jeszcze na niego. Dobra, ciebie i tak już trzeba będzie wskrzesić. A, w sumie ten ma tylko dwadzieścia dwa. No to może raczej cię oślepimy. Da radę? Da radę. No i teraz nową turę proszę, żeby można było wskrzesić krzyżowca. Balista tutaj sobie nie poradzi na raz, więc błyskawica leci, albo strzała? O, strzała może być. Świetnie. No i ulepszamy wszystkich. Możemy was znowu w jedno połączyć. Widzę, że tu zaraz wrócimy i chyba mamy tylko jedno przejście do wroga. Tak. Ewentualnie coś na tym ciemnym terenie jest, ale to wtedy, wtedy spełni się to, co mówiłem. Się okaże, że akurat Alison do jamy lwa wpuszczę. Grupa diablików opuściła naszych wrogów, aby dołączyć do mojej armii. Albo dowiedzieli się, że wspiera nas książę Dieselisk, albo zostali przekabaceni przez dowódcę, który nie jest jakimś okrutnym demonem. Nie zrobili tego jednak z dobroci serca. Musimy im zapłacić. Miejmy nadzieję, że zdarzy się więcej takich przypadków. No i trzydziestu dodatkowych chochlików się pojawiło. O proszę, jest tu czerwony strażnik granicy. Czerwony strażnik, do którego dostęp ma mój wróg, bo nie ma tu czerwonego namiotu nigdzie, więc to musi mieć przeciwnik. Dobra, zbieramy to. Trzęsienie ziemi się tu można nauczyć. No dobra. No to chyba nie ma... Nie. To chyba będzie najlepszy pomysł, żeby tutaj zaatakować. Ale z pełną maną. Okej. Dobra, przeklętego pałacu nie udałoby się zbudować przed końcem tygodnia, więc może w Cytadelę pójdziemy.
Chociaż dałoby się jezioro ognia zbudować, to może jednak jeszcze jednostki pokupujemy. No i Caitlyn też by mogła tutaj się zregenerować. Ym, dobra, chodź ulepszyć te jednostki. Tak, ulepszaj wszystkich. Tarnum stąd na chwilę wyjdzie. Teleportujemy się. Ty się schowasz tutaj. I teraz się oboje zregenerują. Tarnum jeszcze dostanie te oto ochłapy. No, niech tak będzie. Chociaż z drugiej strony może nawet Caitlyn by mogła pójść ulepszyć te jednostki jeszcze i zdążyć zwrócić z nimi. Można spróbować. Zaryzykować. No, ty oczywiście musisz jakieś straty ponieść. Niepotrzebne. Dobra. Podejdźmy. No i tutaj sobie strzelimy. Mhm. Okej, no i znowu strzała. I czarty dokończą. Dobra, czy ty masz też portal miejski? Też masz portal miejski. Tylko że na przeklętej ziemi nie, nie mógłbyś się przeteleportować. Hmm. Dobra, zostańmy tutaj. Alison pójdzie zebrać te klejnoty zaraz. Tak, tak niech będzie. No bo Tarnumem już nie będziemy wychodzić z zamku, bo nie wiem, czy udałoby się wrócić nim, a chcę, żeby zregenerował manę. No, zbieraj sobie, zbieraj. Teraz stracisz taką możliwość. Okej, no to tak. Tarnum jest zregenerowany. Hmm. Loinis się teleportuje. Co my tu możemy zrobić? Możemy to jezioro ognia. Kupmy wszystkie jednostki.
I tak, trzeba zdecydować, co damy Tarnumowi. Możemy, może bez tych chochlików i bez tych gogów, bo ich malutko jest strasznie. A resztę sobie weźmiemy. Albo bez tych. O. Tak, i teraz Caitlyn. Caitlyn, proszę, daj radę tutaj dotrzeć na czas. Świetnie, wszystko ulepszyła. Wracamy. Oddajemy armię. I tak się wszyscy nie zmieszczą. Może gryf tylko jeden, to sobie go darujemy. To weźmiemy. I jeszcze paru tutaj było, to możemy przekazać. Ok, poukładajmy ich tu. <laughs> Jakoś fajnie. Wy na środek, tutaj, tutaj, niech tak będzie. Ok. No i Tarnum ma przynajmniej jakąś armię. Jest dzień szósty, czyli mamy trzy tury, żeby dotrzeć do jego zamku. No i się powinno udać. Dobra, Fiona się pewnie nie spodziewa, że ją teraz zaatakujemy, jeśli przetrwamy przez ten garnizon. Tarnum tak wcale nie czuje. Tarnum nie czuje, że jest przewaga wroga. Tarnum robi spowolnienie. <laughs> Dobra, atakujemy. Czekamy. Możemy zaatakować, żeby ściągnąć kontratak. Okej. No i trzeba im jakieś mocne czary tutaj puścić zaraz. Bronimy się. One strasznie dużo mają tutaj życia. Dobra, uda się już ich pokonać. Bierzemy deszcz meteorytów, skoro się tutaj tak ładnie ustawili. Dobra, czekamy. Wszyscy czekają. No i teraz chciałbym jednostki strzelające, skoro ci się tutaj nie ustawili zbyt fajnie. O, ty jeszcze masz swój ruch? Dobra, czekamy.
Okej. No to... Mm-hmm. Co byśmy tu mogli zrobić? Może łańcuch piorunów będzie lepszy. Zróbmy łańcuch piorunów. Tak. Okej. Tak już i tak nie będziemy mogli go więcej użyć, bo musi być pięciu wrogów przynajmniej, żeby to się opłacało. Dobra, tracimy chowańce. Okej. Myślę, że jedyne jednostki, jakie sobie wskrzeszę, to tylko będą te Inferno, bo jednostek zamku i tak sobie raczej nigdzie nie zrekrutuję. Dobra, no i się bez większych strat obyło. Eh, myślałem, że <laughs> jeszcze ich nie załatwi, ale trudno. Tak to przynajmniej więcej many mamy. I możemy sobie nawet dołożyć jakieś jednostki. Weźmy sobie... A zaraz zdecyduję. Kogo bierzemy? No, zamiast tych kuszników weźmy ogary i demony. No i dotrzemy do Fiony. Świetnie. I tutaj do kogoś też byśmy dotarli, ale... Dobra, jest słaba. No i niestety, przez to, że sprawdziłem, to nie dotrzemy do tego. Trudno. Za to Luinisa schowamy, żeby się do niego nie dosadzili. Alison zbiera. Potrzebujemy tej rtęci. O, a tutaj w ogóle jeszcze odkrywki siarki nie załatwiłem. Dobra, ty będziesz tutaj rekrutować. Loinis w sumie może pójść tutaj, atakować. Caitlyn niech siedzi w zamku. Jorm jeszcze się nie pojawił, jednak jego słudzy napadają na nas przy każdej nadarzającej się okazji. Jak do tej pory byliśmy jednak w stanie poradzić sobie z ich wszystkimi podstępami. Więc skąd to niepokojące ściskanie w dołku? No i co? Będziemy w zamku walczyć?
No, coś czuję, że tak. Dobra, idziemy po siarkę. A ty znowu udajesz. Teraz to nawet na przeklętej ziemi nie walczysz. Teraz to takie fajne zaklęcia możesz używać. Okej. Teraz to nawet możemy łańcuch piorunów im puścić, jeśli mamy, mamy. No i proszę bardzo. Okej. No i chyba wszystkie... <gasps> Tutaj jest opuszczona kopalnia, nie zauważyłem jej. Mm. Dobra, Alison się schowa w zamku, a Caitlin będzie tutaj zbierać rzeczy. No bo jakby ta aż zaatakowała, to sobie nie poradzi z nami. My tu zbudujemy cytadelę, to na pewno sobie nie poradzi wtedy. Okej. No i gdzie ten, gdzie to zamek? Eee, hmm. Dobra, komputer sobie nie poradził. Ale Fiona ma tylko czterdzieści many, to jakoś porządnie nie poczaruje i tak. Hmm. No tak, ale spowalniać się jej chyba nie opłaca, bo przecież mogłaby... Nie wiemy, czy nie ma czasem przyspieszenia. Więc chyba takie coś zrobię. Okej. U, wszystkie chowańce poszły. Okej. Dobra. No i w sumie jest nieźle. Nie pokonamy wszystkich, znaczy ani jednego, ale, <laughs> ale, jest, ale jest dobrze. No, halabardnicy to z zamku są, to nie, nie potrzebuję ich. Chwila, czy kogoś tutaj ważnego straciłem? No, no trudno, bo tutaj jakby jego ruch był, to i tak byśmy znowu coś stracili. Czy wystarczy? Strzałka. czternaście. Starczy, starczy jak najbardziej. Karty Tarota miałeś tylko. Nic ciekawego w sumie. No i mamy jego przyrosty. A, ale on był ograniczony. On nie może tego mieć. Jeziora Ognia, ani Przeklętego Pałacu nawet. Bierzemy Bractwo Ognia.
W sumie może tu zbudujemy sobie kapitol. Chociaż nie, bo tutaj i tak zaraz będziemy mieli możliwość. Dobra, ty tu siedzisz. Caitlyn prowadzi rekrutację. I mając tego diabła... Hmm. Chciałem powiedzieć, że możemy iść na siedlisko medus, ale może jednak to jest przedobrzone twierdzenie. A, i tutaj mamy jeszcze tych troglodytów. No to Caitlyn na nich pójdzie. Loinis się już nawalczył. Zabierzmy te gryfy może. I Loinis będzie... Może zaraz pójdzie z armią z zamku tego. Podpatrzmy. Ma tylko tego fioletowego jednego słabego bohatera. Ale i tak chciałbym, żeby Tarnum się tu zregenerował. Więc może weźmy... Tylko trochę tu oczyśćmy. Pikinierzy chcą się dołączyć. Ilu? trzydziestu siedmiu. No to weźmy je zamiast demonów. Można ich ulepszyć w sumie. Wracaj do zamku. Ty w ogóle może siedź sobie w zamku, tak o. Hmm. <laughs> I fioletowy uciekł tam. O, ciekawe, co mu to pomoże. Ale już wiemy, że na pewno stąd może wychodzić niebieski. Tutaj nie widzę żadnego innego teleportu. Weźmy sobie ten kapitol. Hmm. Uzupełnimy. Uzupełnimy armię. No nie do końca. To może poczekamy. Niech starczy dla Caitlyn. Okej. Zobaczmy, czy na pewno nikt się tu więcej nie pojawi. Jest ten niebieski i to chyba tyle. A, jeszcze dla nas surowce pozostawiał. Nie pozbierał nawet tych kopalni. Dobra, jeszcze wrócimy tu sobie, świetnie. Lepiej siedzieć w zamku. No, pokaż się, pokaż. Chcę wiedzieć, czy jest silny. Ale w tym momencie Loinis może w sumie sporo zdziałać. E, tu byłem? Chyba byłem, tak.
Tak, Loinis idzie tutaj. Caitlyn idzie. O, tak, zapomniałem, że na tej przeklętej ziemi nie działają zaklęcia. No to inaczej, weźmiemy sobie tylko te jednostki. No, tak, co ja robię? Oddamy ci je. No. Okej. No i Loinis jedzie je ulepszyć. Tak, i ty wracaj tutaj. I możemy iść. A nie, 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 źle. Idziemy do tego miasta. Tutaj. Bo chcę jednostki sobie przekazać. No to... A, mamy jednostki, <laughs> które tutaj w sumie ty ich nie masz. To sobie taką podmiankę zrobimy. No i może nawet na razie być. Okej. Nie jest tak źle. Idziemy dalej. Tak, ryzykuję tutaj, idąc do nieznanego przeciwnika. Możemy wziąć przedsionek piekieł. Tu nic. Dobra, on sam nie atakuje. Ostatniego wieczoru jadłem kolację z królową Alison. Rozmawialiśmy o jej doświadczeniach i sposobie doświad- dowodzenia armią. Niełatwo kontrolować te demony, a jednak spisujesz się świetnie. Sądzę, że naprawdę już mnie nie potrzebujesz. Nic podobnego, odparła. Jesteś moim zaufanym doradcą, rycerzu Tarnum. Czuję jakiś związek z tobą. Zawsze czułam. Nie proś, bym to wyjaśniła. Wiem, że to brzmi jak szaleństwo. To tak, jakbyś był bratem, którego nigdy nie miałam lub coś w tym rodzaju. Tak, wiem, co masz na myśli. Gdy już stąd odejdziemy i wrócę do Erathii, mam zamiar uczynić cię mym osobistym obrońcą, rycerzu Tarnum. Chcę, żebyś zawsze był u mego boku. Obiecaj, że zostaniesz. Spojrzałem na swą siostrzenicę i powstrzymałem emocje. A potem obiecałem, choć wiedziałem, że nie będę mógł dotrzymać słowa. Khalid. Khalid chyba wyszedł z armią z pierwszego tygodnia tylko. Nie wygląda zbyt poważnie. No to atakujemy.
Wróg uciekł. Nie, nie wolno. Nie wolno uciekać. Od razu cię spowalniamy. No. Oszust. Tak się nie robi. Ja cię spowolniłem, a ty się przyspieszasz. Ale za to ten ma mnóstwo many i jeszcze ma inteligencję. On ma podwójną ilość many. Więc teraz jemu się trafiło lepiej. Ale w takim stanie to przynajmniej nie powinieneś chcieć uciekać tak szybko. Bo masz teraz przewagę. Okej. Dobra, te załatwione. Hmm. A może tych wykończymy. Zablokujemy strzelaczy. I teraz zobacz, co ja ci zrobię. Znaczy sobie zrobię modlitwę. I teraz my będziemy szybsi od ciebie. Zniszczmy im ten namiot medyka, balistę. Może na tych uciekać. Wredota jedna. Okej, może się wycofajmy. No, takie maluchy tutaj będą mi podchodzić. Dobra. Dokończmy tych pikinierów. Skąd ich w ogóle masz? Co to za dezerterzy? Dobra, no i możemy tych troszkę połaskotać. Mm, zróbmy oślepienie. Tak, to mu nie pozwoli uciec. I zaraz sobie wszystkich pouleczamy. Dobra. Poczekajmy, żeby nie uciekł. Okej. Dobra, no i balista będzie zniszczona. No to teraz sobie wszystkich wskrzeszamy. To kosztuje szesnaście. szesnaście, no dobra. No to tylko tych, co najwięcej straciliśmy, krzyżowców sobie wskrzesimy. Tak, on teraz się nie może ruszać. Wskrzesimy sobie alabardników.
No i zaraz chyba wrócimy się do miasta, może i tak to. Weźmy sobie na przykład te magogi jeszcze. Tylko dwa, ale zawsze coś. A w sumie dużo mniej niż się spodziewałem nam załatwił. No i błyskawica. No nie ma uciekania. O, jeszcze mamy tarczę potępionych. Obrona plus sześć. Bardzo dobrze. No i teraz zrobimy taki myk, że... Na jakiej przeklętej ziemi już nie stoisz na przeklętej ziemi? Dobra, pójdziemy tak zwyczajnie. W sumie i tak nie ma sensu tego inaczej robić. I może nawet zróbmy takie coś. Weźmiemy się, przeteleportujemy do Acheronu. Tylko Loinis musi zabrać ten swój tyłek. Yy, tylko może zostaw tutaj tę armię, co mi się przyda. Przy okazji to pozbieraj. Dobra, przeniesiemy się do Acheronu. No i znowu nie mam za bardzo jak pozbierać tej armii. Hmm. A, trochę ciężko z nimi się tutaj dogadać, ale weźmy te czarty. Weźmy te magogi. Weźmy te pieski. Damy je Caitlyn za chwilę, by poszła je ulepszyć. Mensor znalazł Jorma. Najpierw musimy odwiedzić fioletowy namiot klucznika znajdujący się na przeklętej ziemi. Potem musimy znaleźć czerwony namiot klucznika ukryty za fioletową bramą graniczną. Fort Jorma znajduje się w północno-wschodnim krańcu za czerwoną bramą graniczną. Tam będziemy musieli zwyciężyć Jorma i uwolnić duszę Rajona Griffinhearta. No i dobra, wiemy co, co mamy robić. Czyli tego czerwonego to chyba... Znaczy on musi mieć dostęp, ale może za jakimś strażnikiem misji to jest. O, tutaj nie ma jednostek do rekrutowania już żadnych prawie. Okej. Dobra, oddaj mi te zbroje cudów. Bierz te jednostki, co będą do ulepszenia. Świetnie, wszystkich ulepszyliśmy. Oddawaj. No i z taką armią możemy w sumie wyruszać dalej. No chodźmy w ten portal, co on tutaj już oczyścił, przejście do niego.
Mhm. A ty chodź tutaj. Możesz sobie posiedzieć. Dobra. Sakwa złota odświeżyłaby mi pamięć, szlachetny panie. W końcu trudno myśleć, gdy człowiek nie ma pieniędzy na jedzenie. Wzdychasz i dajesz małą sakiewkę złota. Teraz mój umysł jest jaśniejszy. Znajdziesz Jorma za tamtą bramą. To jedyna droga do niego. Za tą? Czy za tą? Yy. Dobra, jesteśmy tutaj. Zaraz zobaczymy, co nam z tego wyniknie. No, oni czterysta pięć, tak, to damy radę. No, możemy was kupić. Was też. Okej, tak, ty też będziesz zaraz tutaj kupować jednostki.